Chociaż premier apeluje, żeby nie komentować, nie odnosić się do tego, ale robi to szczerze mówiąc w takiej formie, że wręcz zachęca do tego, żeby jednak sprawę skomentować i żeby stawiać pewne hipotezy.
Ponad dziewięćdziesiąt procent tych, którzy przekraczają polską granicę nielegalnie, to są ludzie dysponujący rosyjskimi wizami.
Mądry Polak po wyborach. Wcześniej to po prostu było narzędzie atakowania partii rządzącej.
Dzisiaj konferencja prasowa premiera Donalda Tuska spowodowała, że postanowiliśmy oczywiście do niej się odnieść i zaprezentować kilka fragmentów wypowiedzi premiera. Premier na konferencji poinformował o powołaniu Komisji do spraw wpływów rosyjskich i białoruskich na bezpieczeństwo wewnętrzne i interesy Rzeczpospolitej Polskiej w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na przewodniczącego tej komisji, na wniosek ministra sprawiedliwości, który wśród ministrów jest gospodarzem tej komisji, premier Tusk powiedział, że został powołany szef służby kontrwywiadu wojskowego generał Jarosław Stróżyk. Premier Tusk przekazał, że rząd dysponuje konkretnymi dowodami, że presja migracyjna na granicy polsko-białoruskiej nie ma charakteru spontanicznej migracji, ale jest organizowana przez Federację Rosyjską. Posłuchajmy wypowiedzi premiera.
Ponad dziewięćdziesiąt procent tych, którzy przekraczają polską granicę nielegalnie, to są y, y, ludzie dysponujący rosyjskimi wizami. Inaczej niż to było na początku tej presji migracyjnej, tego napięcia na granicy polsko-białoruskiej. Dzisiaj to państwo rosyjskie i tutaj nie mamy już żadnych wątpliwości. I to nie jest moja intuicja. To są fakty zgromadzone także przez nasze służby. Że dzisiaj to państwo rosyjskie i to państwo rosyjskie, nie jakiś czarny biznes, stoi za organizacją y, y, rekrutacji, transportu, a później prób przemytu tysięcy ludzi z krajów, i tu się też ta, nastąpiła zmiana, bo w tej chwili są to głównie takie kraje jak Somalia, Erytrea, Jemen, Etiopia. I tam placówki rosyjskie pracują pełną parą na rzecz rekrutacji tych grup. One później, korzystając z pośrednictwa jednego z państw arabskich, trafiają z tego państwa do, najczęściej do Moskwy drogą lotniczą i stamtąd w sposób zorganizowany transportem kołowym lub kolejowym trafiają na Białoruś.
I chociaż te fakty i opowiedzenie o nich publicznie przez premiera rządu Rzeczypospolitej Polskiej muszą wywoływać Nie wiem, jakie byłoby właściwe słowo, może nie satysfakcji, ale trochę jestem zaskoczony tym, że premier o tym mówi, że się dowiedział, bo nawet szlak przerzutowy jest doskonale znany i od dawna o tym szlaku przerzutowym też my opowiadaliśmy, jak to wygląda. Opowiadała o tym nasza redakcja białoruska. Można powiedzieć, że z punktu widzenia osób, które się tym zajmują, wcale nie jesteśmy zaskoczeni tą informacją i na tropy i na to, że jest to akcja zorganizowana przez służby białoruskie i rosyjskie, o tym mówiliśmy już dawno. No dobrze, że chociaż teraz premier faktycznie potwierdza, że za tym stoi Federacja Rosyjska, ale panowie, przecież nie ma żadnej wątpliwości, że od początku ta presja migracyjna była, miała zorganizowany charakter i że to nie było żadne przedsięwzięcie. Premier do tego nawiązał, mówiąc o tych jakichś biznesach, a to nie chodziło o żadne biznesy, chodziło faktycznie o destabilizowanie bezpieczeństwa Polski.
No to jest system naczyń połączonych, przepraszam, że wejdę, wszedłem ci w słowo, to jest system naczyń połączonych, to jest jednocześnie i biznes, bo dla wielu grup powiązanych według dziennikarzy z służbami specjalnymi, to też jest naprawdę bardzo dobry, duży zarobek, który pozwala raz, że na wzbogacanie się, a dwa, że tak naprawdę na prowadzenie nielegalnych operacji i posiadania właśnie na to środków z tego procederu.
Ja bym chciał
My mówiliśmy o tym regularnie, to nie tylko Afryka, przecież połączenia Bagdad Airlines były regularne z Białorusią i już dawno i my, tak jak ty powiedziałeś, Pawle, i inni dziennikarze, także dziennikarze śledczy, podawali nawet winnych. Przepraszam, Piotrze, oddaję ci głos.
Ja chciałem tylko uzupełnić, że dalej premier mówił jeszcze, że nasze służby zidentyfikowały, mają wiedzę na temat kilku takich ośrodków gromadzenia tych migrantów na terytorium Federacji Rosyjskiej, terytorium Białorusi. Tam jest w każdym z tych miejsc przebywa po kilka tysięcy osób. Oczywiście nie podał tutaj dokładniejszych szczegółów, ale myślę też, że z jednej strony może to być trochę próba obrony wcześniejszej polityki Platformy, Koalicji Obywatelskiej w momencie, kiedy była jeszcze, jeszcze w opozycji i krytykowała wtedy rząd PiS za działania na granicy. Myślę, że stąd może być to rozróżnienie, wskazanie na tą niepewność wcześniej. Z drugiej strony, no jako opozycja nie miała pełnego dostępu do danych wywiadowczych, do danych służb i tutaj ten dostęp ma teraz już jako, jako partia, jako koalicja rządząca, więc myślę, że to też stąd mogą wynikać te słowa premiera Tuska.
Nie możemy dzisiaj...
Mądry Polak po wyborach. Dodałbym jeszcze, bo ja podejrzewam, że tu jest, chociaż nie tym się zajmujemy w naszych spotkaniach, tu jest bardzo dużo cynizmu.
Proszę, Wojtku.
Mądry Polak po wyborach. Wcześniej to po prostu było narzędzie atakowania partii rządzącej, a teraz okazuje się, że w interesie tych, którzy sprawują władzę, jest utrzymanie tego samego kursu i takie postaci jak Agnieszka Holland już nie będą ikoną do niedawna jeszcze opozycji, bo teraz kurs się zmienił i okazuje się, że E, To, co jeszcze, za co jeszcze poprzednia ekipa była atakowana kilka miesięcy temu, okazało się słusznym kursem. Dziękuję.
Warto tutaj zaznaczyć, że Agnieszka,
Agnieszka Holland czy Janina Ochojska.
Agnieszka Holland nie zmieniła, nie zmieniła stanowiska i nadal tutaj może bardziej zachowawczo, ale też wypowiadała się krytycznie na temat polityki obecnego rządu.
Dlatego mówię, że przestała być ikoną.
Niewątpliwie jest to ten wewnętrzny element polityki, ale można też tak powiedzieć i nawiązując właściwie do tego, Wojtku, twojego stwierdzenia, no lepiej późno niż wcale, czyli lepiej, że teraz premier Tusk to przyznaje, niż miałby dalej brnąć w retorykę wyborczą. Mamy świadomość, że to niebezpieczeństwo narastało, narasta właściwie od tego momentu, kiedy Łukaszenka po prostu bezwzględnie zaczął niszczyć opozycję po tak zwanych wyborach w dwa tysiące dwudziestym roku. To wszystko są logiczne kroki, które służyły do tej sytuacji, którą dzisiaj obserwujemy i nie ma co zakrywać na to oczu. Zresztą panowie, no w ogóle dzisiaj w czasie tej konferencji padły takie stwierdzenia, które wcześniej gdzieś były może skrywane albo czasami nawet wyśmiewane, bo cały ten element ingerencji rosyjskich i białoruskich służb w, w Polsce przez długi czas po prostu był, nie wiem czy ukrywany, bo, bo to by na, za, zakładało jakieś celowe działanie, ale, ale na pewno nie zwracano na niego aż tak ważnego, ważnego, aż tak istotnej roli. Piotrze, ty przygotowałeś kolejny materiał z konferencji premiera Tuska.
Tak, tutaj to bardzo nawiązuje do twoich słów, bo poprosił, prezes Rady Ministrów poprosił opinię publiczną o wstrzymanie się od spekulacji właśnie na temat aktywności służb. Powiedział, że polskie służby działają, ale nie można, nie mogą informować na bieżąco o wszystkim, co robią z przyczyn oczywistych. Podkreślił też, że bardzo wysoka jest aktywność służb rosyjskich, białoruskich i odniósł się do ostatnich wydarzeń. Tutaj myślę, że jeśli chodzi o spekulacje, mogło to dotyczyć tej serii podpaleń, serii pożarów, które w Polsce miały miejsce. Jeden z nich wymienił wprost. Posłuchajmy tego fragmentu.
I dlatego przede wszystkim chciałbym, żebyśmy nie spekulowali w przestrzeni publicznej o tym, które ze zdarzeń, jakie mają miejsce w Polsce, są być może efektem działań obcych służb, w tym służb rosyjskich i, i białoruskich. W ścisłym porozumieniu z szefami służb i z ministrem koordynatorem, z tym panem ministrem Siemoniakiem, będę przekazywał to, co możemy przekazać opinii publicznej. Dzisiaj nie mamy wątpliwości, że aktywność rosyjskich służb, także mm, współpracujących z białoruskimi służbami, ona jest duża i nie ma się co czarować. Myśmy o kilku zdarzeniach informowali. Mamy także dzisiaj prawo przypuszczać, to jest może złe słowo, Ale sprawdzamy wątki. One są dość prawdopodobne, że służby rosyjskie miały także coś wspólnego z głośnym pożarem na Marywilskiej. I postępowanie w tej kwestii trwa. Ale bardzo bym prosił wszystkich, żebyśmy nie dodawali tu jakichś kolejnych domysłów, bo tak jak wspomniałem, nasze służby pracują efektywnie, ale muszą pracować w dyskrecji i ja będę Państwa informował o tym, o czym mogę i powinienem informować opinię publiczną, ale nic więcej.
I bardzo ciekawy wątek, chociaż, chociaż premier apeluje, żeby nie komentować, nie odnosić się do tego, ale robi to szczerze mówiąc w takiej formie, że wręcz zachęca do tego, żeby jednak sprawę skomentować i żeby stawiać pewne hipotezy.
Tak mówił premier.
Gdy płonęła hala w Warszawie, my rzeczywiście też zastanawialiśmy się prywatnie i w, w, wskazując na możliwe, na możliwe warianty, sugerowaliśmy, że sprawa i rozwiązanie może nie być takie oczywiste, jakby się wydawało i że to wcale niekoniecznie musi mieć jakiś charakter biznesowo-przestępczy i że nie da się niestety w tej całej sytuacji, sytuacji wykluczyć wpływu służb obcego wywiadu. I panowie, myśmy to mówili nie na podstawie tego, że tak nam przyszło do głowy, tylko na podstawie tych zapowiedzi i ostrzeżeń, które pojawiły się, czy pojawiały się już od kilku tygodni w przestrzeni publicznej i o których też informowaliśmy, Arturze.
W rzeczy samej zresztą można zawsze się powołać na przykład na śledztwa dziennikarskie, na przykład Christo Groziewa na temat służb specjalnych Federacji Rosyjskiej i specjalnych oddziałów dywersyjnych działających na terenie Europy Zachodniej, oddziałów G R U, Wojskowego Wywiadu Federacji Rosyjskiej, które od lat stoją za dywersjami, w tym i za zabójstwami. Sprawa Skripali w Wielkiej Brytanii, w Czechach, magazyny amunicji w Bułgarii, próba morderstwa producenta broni, który od dwa tysiące czternastego roku sprzedawał też między innymi broń Ukrainie i według niektórych w dużej mierze uratował Ukrainę w tym dwa tysiące czternastym roku. Także wybuchy na magazynach amunicji na Ukrainie, które od dwa tysiące czternastego roku się odbywały i które spowodowały de facto, że Ukraina takich magazynów, takich zapasów amunicji miała naprawdę bardzo ograniczony, bardzo ograniczony zakres. Więc tak, i to mnie cieszy, że, że premier Polski dzisiaj dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zwraca uwagę na to, że agentura Federacji Rosyjskiej jest aktywna na terenie Polski. No tak naprawdę wojna hybrydowa z Polską się zaczęła od ćwiczeń Zapad, jak dobrze pisze nasz, nasz widz Wojciech Puchalski, nie wiem czy nie, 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 nie przepraszam, Krzysztof Przywierski, bo faktycznie tak naprawdę ta wojna hybrydowa Białorusi z Polski, czy też państwa sojuszniczego Białorusi i Federacji Rosyjskiej trwa od tego, od tych słynnych ćwiczeń Zapad. Więc tak, tak jak mówiłeś, Pawle, wcześniej, to zagrożenie jest zagrożeniem, które obserwujemy już od co najmniej kilku lat fizycznie, nawet nie w kwestii działania służb, w kwestii dział- do, jakichś dywagacji, tylko to jest wojna hybrydowa przy użyciu w tym przypadku migrantów, nielegalnych migrantów, ale, ale nie tylko. Przecież prowokacje ze strony lotnictwa białoruskiego i, i, i inne liczne, liczne zda, zdarzenia na terenie czy też Europy, czy też przede wszystkim też także Polski. A warto o tym pamiętać, o czym my mówimy praktycznie w każdej naszej audycji, w każdym naszym programie, że Polska, pomimo tego, że jest krajem pokojowym, krajem, który teraz jest w warunkach pokoju, ale to jest kraj przyfrontowy, kraj, na którym w dużej mierze, a tak naprawdę w większości jest oparta logistyka sojuszników w kierunku Ukrainy, więc automatycznie taki kraj jest na celowniku rosyjskich czy też białoruskich służb.
Premier Tusk poruszył też inny temat w odpowiedzi na pytanie dziennikarza o minowanie polskiej granicy. Powiedział, że nie ma takich planów i polska granica nie będzie minowana.
W rzeczy samej na koniec, pod koniec konferencji w ramach odpowiadania na pytania premier dostał pytanie, otrzymał pytanie od dziennikarza, czy Polska ma zamiar minować granicę z Białorusią i z Federacją Rosyjską, a także w związku z potencjalnym minowaniem, czy ma zamiar w jakiśkolwiek sposób wypowiedzieć traktat otawski. Z tego, co ja pamiętam, to Polska ostatecznie chyba nie ratyfikowała traktatu ottawskiego i tutaj nie wiem, czy, czy, czy jest zobowiązana do wykonywania jego postanowień. Niemniej jednak premier, na, odpowiadając na to pytanie, powiedział, że nie, Polska nie ma zamiaru minować granicy. Jako przyczynę podał, że Polacy i Polska żyją w warunkach pokoju. Polacy tradycyjnie na tamte tereny jeżdżą wypoczywać, zwiedzać i chodzić po lasach jako turyści i on sobie nie wyobraża takiej sytuacji, gdzie Polacy będą odcięci właśnie od tej części Rzeczypospolitej.
Niemniej jednak, jak zasięgnąłem później opinii moich znajomych ukraińskich żołnierzy, ekspertów, inżynierów, no to oni powiedzieli, że generalnie obrona nie polega na tym, że my zaminowujemy cały teren, czy też zalewamy betonem w ogóle całą granicę, że tym właśnie powinni się zajmować specjaliści, którzy konkretnie powinni wyznaczyć niebezpieczne, niebezpieczne tereny. Piotrze?
Arturze, ja tutaj uzupełnię, uzupełnię, że Polska podpisała traktat w dziewięćdziesiątym siódmym roku, a ratyfikowała go rzeczywiście późno, bo dopiero w roku dwa tysiące trzynastym, ale ratyfikowała. Dokumenty ratyfikacyjne podpisał prezydent Bronisław Komorowski. Natomiast te, to opóźnienie wynikało z faktu, że byliśmy bardzo dużym producentem min, mieliśmy bardzo duże zapasy min przeciwpiechotnych, więc Polska i polska obronność wymagały po prostu tego czasu. Pawle, oddaję ci głos.
I panowie, do tego tematu na pewno będziemy jeszcze wracali. Ja sam nie jestem zwolennikiem kolejnych komisji, chociaż ta komisja ma działać inaczej niż komisja śledcza, nie przed kamerami, to jest istotna różnica, ale pamiętajmy, że mamy służby i służby powinny działać, a przede wszystkim narzędzia trzeba dawać służbom, żeby coś móc zrealizować. Polecam przyjrzenie się budżetom Agencji Wywiadu, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Te budżety w zestawieniu na przykład z instytucją, co do której nie mam żadnej wątpliwości co do jej ważnej roli, ale Instytutu Pamięci Narodowej mogą wydawać się szokująco małe, a od ich skuteczności zależy nasze bezpieczeństwo. I przypominam o wspieraniu kanału Czarne Niebo na patronite kropka pl ukośnik Czarne Niebo. Dołączcie do naszych patronów, dołączcie do tych, którzy są razem z nami. Przypominam też o subskrypcjach na kanału Czarne Niebo w mediach społecznościowych.